Polska hamowa w najlepszym tego słowa znaczeniu.
Jestem smakosz, jestem tester.
Lubaszka.
Powojenna pizza.
Tym razem...
czterdziesty piąty rok to był rok przełomowy dla Polaków. Między innymi dlatego, że powstała wspaniała pizzeria o nazwie Lubaszka. Widać, że tutaj jest troszeczkę tłuszczyku już, nie? Undercarriage.
No nie no, no.
To jest taki klasyczek.
Halo? Sorki, miałem telefon.
Ciasto znają się na tym, jak je wypiekać. Spi i nie jest wcale takie gumowate.
Porządny chleb z sosem i serem. Idealna zapchaj dziura na śniadanie, obiad lub kolację w przelocie. Wchodzisz do Lubaszki, bierzesz sobie takiego slice'a, no i jest pięknie, jest pięknie i ładnie. Przyjemnie. Doznania smakowe są dużo lepsze niż tam na Chmielnej.
Tamta pizza była mniej wyrazista na Chmielnej. Tutaj jednak ta, te smaki uderzają, tutaj się trochę więcej dzieje. Ten spód jest jakiś bardziej dopieczony, aczkolwiek mam pewne zastrzeżenia.
Jakie to są zastrzeżenia?
Chleb z serem i sosem, no.
No, to jest pizza zapchaj dziura, to jest chleb. Polska hamowa w najlepszym tego słowa znaczeniu. To jest Lubaszka w najlepszej odsłonie, którą ja chcę widzieć, której się cieszę. To jest nasza duma warszawska.
To jemy, jemy, jemy i to nie nudzi się. Chcesz jeść kolejnego gryza.
Tak.
To jest tak, że jak kończę żuć, chcę wziąć kolejnego gryza.
Tak.
To naprawdę jest coś, co jem ze smakiem i przyjemnością.
Tak. Tak.
Nie zmuszam się do tego. Jest zapychająca, aczkolwiek jeden kawałek jest naprawdę spoko do tego, żeby się nie zapchać za bardzo, a jednak najeść. trzy plus.
Trzy plus.
Nie nagrywa, poczekaj. Cię.